Siemanko, uwierzycie, że te śmierdzące skrzynki Spektrum, których kupiłem dwadzieścia i dokupiłem dwadzieścia kluczy, co mi łącznie wyszło z trzysta sześćdziesiąt złotych, kosztują już po pięć złotych za skrzynkę? To jest jakiś dramat, kurwa. Ja otwierałem kiedyś to za y, złotóweczkę, yy, nawet za sześćdziesiąt groszy, teraz ta skrzynka kosztuje pięć złotych, tylko że klucz jest tańszy, bo kosztuje jedenaście, równo jedenaście złotych, także już aż tak aż bardzo nie tyrają, bo wcześniej były po dwanaście pięćdziesiąt, to był jakiś dramat, kurwa, dramat. Ja pamiętam, jak kiedyś klucze kosztowały po sześć dziewięćdziesiąt. Boże, jakie to były piękne czasy, kiedy można było normalnie sobie otwierać te skrzynki. Oczywiście także dzisiaj opening w C S ie za właśnie taką kwotę, jaką wspomniałem. Zostaw łapeczkę w górę, bo to są jedyna, jedyne moje filmy na tym kanale poza Minecraftem z Zonem i poza... Nie, no tak, włącznie, tak, poza Minecraftem z Zonem i skrzynkami na K D. Gdzie te filmy jeszcze mogą robić wyświetlenia normalnie, bo inaczej jestem już pobanowany, także jak coś, to pomagasz za każdym razem, jak łapeczkę zostawiasz, jakiś komentarz, jakiś sukcesywny. I co? Lecimy! skinkantor kropka com, czyli strona do natychmiastowej sprzedaży skórek na realną gotówę. Wystarczy zalogować się w prawym górnym rogu, wpisać w to miejsce kod D M G, który da Ci bonus do każdej transakcji pięć procent więcej, zaznaczyć cały syf lub lepsze itemy, których nie chcesz i wybrać metody płatności. Macie ich sporo, może być to PayPal, gift cardy lub kryptowaluty. Następnie kliknąć odbierz pieniądze, a strona sama stworzy ofertę wymiany i wypłaci Ci natychmiastowo siano. No i pamiętaj, że im częściej będziesz sprzedawał skiny, tym więcej będziesz miał z nich procent. Także pamiętaj, kod D M G. Wybór tej skrzynki jest taki jak zawsze, bo lubię ją otwierać. Jest po prostu dobra i zwracalna, jak na skrzynki w C S ie. No i ponadto ma w sobie jeszcze noże motylkowe, które są w cholerę drogie. No i ten item zwraca, no ale to już tą skrzynkę znacie u mnie, ja ją bardzo często otwieram. Także szybka dwudziestka. No i zobaczymy, co z tego wypadnie. Lepiej więcej niż trzysta sześćdziesiąt. A w ostatnim odcinku z od openingu w C S ie trafiłem U S P A, tylko że print stream tego białego. Pierwszy raz go trafiłem w ogóle. Więc jak coś, to zapraszam na poprzedni opening. Tam się działo, a tutaj też się dzieje. Gorączkowy sen. No nie jest dużo warty item. Sprawdzę tak z ciekawości bardziej. trzydzieści pięć złotych. Najważniejsze, że jest droższe niż skrzynka, nawet niż dwie. No może przesadziłem. Nie, tak. Nie, przesadziłem. Nie, nie przesadziłem. W sumie niż dwie. Serio dobrze poszło. Jeden dobry item. Zawsze coś. Jest jakiś uśmiech od Gabena. I, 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 i. Okej. Chciałem znowu po... O, Factory New. Chciałem znowu pootwierać na... Yy, w ten sposób. Ale mi się wydaje, że wam to przeszkadza. O kurde, czerwone przeleciało. O kurcze. Tropikalny cień. Pewnie ładny czerwony item przeleciał. Eee, o, A W P. I mamy. Nic dobrego.
Please. Pokaż mi kosę w końcu. Jezu, jak ja tęsknię za złotym itemem trafiłem, tymi emocjami, które towarzyszą przy okazji. Tym uśmiechem na twarzy. trzy, sześć, siedem, osiem skrzynek. No, szybko lecimy. Znowu ten odcinek wyjdzie tak z pięć minut albo sześć. Chociaż jeszcze jest stawka sponsorska, więc w sumie z trzydzieści sekund więcej będzie. <laughs> Inkantor, jak ja lubię tą stronę. Dziękuję za obrzyna. Sandacza. No nie no, trzy, sześć, siedem pod rząd? trzy, tak, siedem pod rząd niebieskich. Teraz pewniaczek, że wypadnie jakiś jeden dobry item. Można go spróbować zgadnąć. O, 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 o. Kurwa, nice. Ah. No po co mi ten plusk? Nikt go nie używa. Coś... No. osiemdziesiąt procent szans na niebieski, mam go w każdej skrzynce? A gdzie te dwadzieścia procent? Gdzie pozostałe pięć? A gdzie pozostałe zero przecinek pięć? No co jest ostatnio z tymi openingami? Aż wstyd je wrzucać. No nie mów mi tak. Jeszcze pięć mi zostało. Zaraz dokupię, bo się już zdenerwowałem. Wow. In shock. Zamykam oczy. Liczę na dobry item. Proszę. Niestety po dźwięku było słychać, że to fioletowy. Więc jeszcze raz. Minimum różowy, please. Są jeszcze dwie próby, to nie jest do końca wszystko stracone, prawda? Nadal jest szansa. Ne, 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 ne. Factory New StatTrak A K czterdzieści siedem. Factory New. No, tak. No cóż. Jak zwykle wydymali nas, ale spokojnie ten item uratował cały odcinek, bo w zasadzie to był najdroższy item za trzydzieści złotych. Jak go chcecie i się skończy trade ban, to mogę go rozdać, także trade linki w komentarzu. To jak se przypomnę na kolejnym, to wyślę, a jak nie przypomnę, no to zawsze możesz zaryzykować i go wysłać tego trade linka, nic się nie stanie. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro na odcinku i siema.